Z jakiegoś dziwnego powodu w przyszłym roku dostaniemy aż dwie fale zestawów z Ninjago, jeśli chodzi o tą letnią część. Zarówno w maju, jak i w czerwcu czegoś takiego wcześniej nie było, ale teraz będzie, a my dostaliśmy ilość elementów i wiek przeznaczony dla każdego z tych setów i niewykluczone, że jeden z fanów, a uściślając Matek, wpadł na pomysł, czym może być ostatni zestaw Legacy, a przynajmniej jakiego sezonu będzie dotyczył. Maj dwa tysiące dwudziesty szósty, siedemset osiemnaście siedemdziesiąt dwa, dwa tysiące siedemdziesiąt osiem elementów, siedemset osiemnaście siedemdziesiąt jeden, tysiąc szesnaście elementów, siedemset osiemnaście siedemdziesiąt, tysiąc siedemset siedem elementów, siedemset osiemnaście sześćdziesiąt dziewięć, tysiąc dwieście czternaście elementów, siedemset osiemnaście sześćdziesiąt osiem, osiemset dwadzieścia jeden elementów, siedemset osiemnaście sześćdziesiąt siedem, sześćset dziewięćdziesiąt jeden elementów, siedemset osiemnaście sześćdziesiąt pięć, sto czterdzieści jeden elementów, siedemset osiemnaście sześćdziesiąt cztery, trzysta dziewięćdziesiąt cztery elementy i w czerwcu siedemset osiemnaście sześćdziesiąt dwa, osiemdziesiąt jeden elementów i siedemset osiemnaście sześćdziesiąt trzy, dwieście trzydzieści dwa elementy. Taki pierwszy wniosek, jaki może się nasuwać, to to, że będzie to niezwykle droga fala z racji tego, że mamy dość sporo takich większych bądź też przynajmniej średnich setów, co raczej codziennością nie jest, jeśli chodzi o serię Ninjago. Jak wiadomo, w tym roku, w sensie w tym w następnym zestawów będzie naprawdę bardzo wiele i tych dużych jeszcze więcej niż kiedykolwiek do tej pory, tak właściwie. Z czego te dwa największe, w sensie te dwanaście plus, podobno mają być z legend. Takie krążą pogłoski, na ten moment nie jest to jeszcze oczywiście potwierdzone, ale jeśli się to sprawdzi, no to po raz kolejny będzie to rok bez Smoka Źródła, niestety. W każdym razie, przechodząc do finałowego setu Legacy, Matek wpadł na pomysł, że może to być Smok Morro. Po pierwsze, na nowych monetach na piętnastolecie widzimy remake Nii, w sensie jej stroju z piątego i szóstego sezonu, który wygląda paskudnie, ale może nam zwiastować właśnie, że ostatni zestaw z Legacy będzie dotyczył któregoś z tych dwóch sezonów. Po drugie, projektant jest tym mega podjarany, ekscytuje się bardziej niż Starym Miastem, więc musi to być coś naprawdę mocnego. A taki Smok Morro, nie oszukujmy się, jest tutaj bardzo mocnym, trafnym wyborem. No i taka anegdota, jak spojrzymy sobie na te zestawy z Legacy, jakie dostaliśmy do tej pory, w sensie zdjęcia, ujawnienie, to brakuje tam tylko jednej typowej dla Ninjago konstrukcji, mianowicie właśnie smoka. Mamy już budowlę w postaci kuźni, mamy mecha, brakuje właśnie smoka z takich typowych rzeczy do kompletu całej serii, więc jakiś smok najpewniej to będzie. I pytanie tylko jaki? Ten Morro rzeczywiście wydaje się być jak najbardziej trafny, a jeśli nie, to być może po prostu na przykład jakiś smok żywiołu, nie wiem, połączenie smoka Nii i Jaya z szóstego sezonu, Możliwości naprawdę wiele, najbardziej prawdopodobny ciągle właśnie ten smok Mistrza Wiatru. Pytanie tylko, jak będzie wyglądała odświeżona figurka. Mam nadzieję, że opętanego Lloyda, jeśli to będzie ten set, no bo wątpię, żeby dali Morro z powstania smoków. No chyba że pójdę na łatwiznę i tego smoka będzie ujeżdżał Lloyd Legacy. Tak też może być, naprawdę by mnie to nie zdziwiło. Niemniej jednak fajnie by było, gdyby ta teoria matka się tutaj sprawdziła. Smok Morro odświeżony, z odświeżoną figurką opętanego Lloyda, no nic tylko brać. Ja na pewno bym się skusił i wydaje mi się, że dużo fanów też. Dajcie znać, co o tym wszystkim sądzicie. Tymczasem dziękuję pięknie. Hej!